Cześć, ja jestem Oliwia i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zawsze sobie wmawiam, że tu będzie intro. Do dzisiaj go nie mam. Jak widzicie, jestem ubrana trochę inaczej. Jestem górolką. E, to dlatego, że jestem w Zakopanem i mamy dzisiaj trochę luźniejszy dzień, więc postanowiliśmy to wykorzystać i coś tutaj nagrać. Długo myślałyśmy w ogóle, co nagrać. Ostatecznie nagrywamy challenge, gdzie przez cały dzień mogę mówić tylko słowa na literę P. To wybieram literkę, dziewczyny wybrały literkę. Nie ingerowałam w to, one zdecydowały, ja, ja tylko potwierdziłam. E, także czy będzie łatwo, czy trudno, kto wie, okaże się. Dobra, więc tak, mam ze sobą dziewczyny. Pierwsza osoba, która mnie w to wkręciła <laughs> i dwie kolejne. Tak, więc co? Zaczynamy!
Poczynamy.
Poczynamy!
To ustalmy sobie, że trzy razy możesz się pomylić maksymalnie. Pięć albo trzy. Trzy razy.
Pięć! <laughs> Pięć pomyłek, potwierdzam.
A jak duka teraz.
No, piękna pogoda. Pięknego popołudnia.
Ej, zrób sobie listę.
Piję piciu, pyszne, pyszne piciu. Po południu przemierzać. P, p, p. Pan, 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 pan p, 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 przechadza pod pensjonat. Pan piosenki puszcza na przyjaciołom podczas p, p, przyjęcia. Posłali panienkę po papier. Pójść papier, pojadalnia. Przepraszam. Panie przeczą posiadać papier. Pan patrzy.
Podziękował.
Porobić pictures. Podaj. Pięknie. Podziękować. Piękny pejzaż. Parapet. Posiedzieć. Parapet. Potrzebuję przebrać, pojeździć po pagórkach. Potwierdzam.
No, a następna jaka jest jeszcze jedna?
Zuzia.
No i gdzie one mogą być?
Poszły po panienki.
E, poszły.
<laughs>
<laughs> Bo ona wszystko musi być na py teraz. Taki challenge to zrobiła, że mówi wszystko na py.
Prawda.
Potwierdzam.
Potwierdzam.
Jak ty to powiedziałaś, gdzie idziesz?
Popykać po pagórkach, pojeździć, pojeździć po patykach, po pagórkach.
I wszystko popieprzyłaś.
Poszłam po papier. Panie przeczyły posiadać papier.
<laughs> Ale to jest dobre, wiesz? Ja muszę wymyślić jakąś inną.
Pa, papa.
Nie, przy, przed.
Przed piętnastą.
Pięć. Gdzie gdzieś?
Jedna.
<laughs> Papa.
Paulina! Gdzie ty popieprzyłaś?
Prze pani ma, prze, prze pan.
Prze, prze pan?
Siemano.
Pan? Pan, pan po podpis?
Po podpis, tak, ale nie wasz, ale nie wasz.
Po podpis pan? Przeczy.
Popozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam. Pan przyjaciel przyszedł. Pan pomoże potem ponagrywać. Pokazać przecze, ponieważ potrzebuje przesłonić pyszczek. <laughs>
Ty tak.
Pięknie.
Pokażę po trochu.
Hej, jadą.
Panny!
Przy Janosiki.
Pykamy po pagórkach.
Udajemy, że, dobra? Ale.
P, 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 p.
Mm. O!
Piękna pogoda.
No powiedzmy. Tak, piękna pogoda.
Piekielnie,
Gorąco.
prawda?
Aha.
<laughs> Po prostu pięknie. Pewien pan połamał
Pewną.
pewną prawą
Kończy.
y, podzwonić po ratunek. Potrzebujemy.
Pomocy.
Pan pomo-, pan, pan pomoc przyjechał po pana przystojniaka. Pomóc panu
Przy.
przejechać po parking.
Pyszna potrawa.
Przyjechaliśmy powrotem. Pan Piotrek przywiózł pasterzy, przyjaciół, pasażerów pojadać pyszne, pyszną potrawę.
Pasażerów, pasażerów. Pyszną potrawę. Nie, nie jedz tego, zostaw. Mówiłam ci pół łyżki.
Przeczę pysznej potrawie. Pojem po prostu potatoes. Ale trzepie. Pyszne potatoes.
Znakomite.
Pyszne.
O czym?
Powiedz.
Co?
Powiedz po, po, czek, poczekamy, poczekamy, po,
Jedzeniu, posiłku, mów po polsku.
po posiadamy potatoes.
Które... Tak, trzeba je zjeść.
Przeczę posiadaniu.
Ona nie ma surówki, ludzie. Surówki nie ma. Ci już normalnie na łodzie.
Poza tym
Mięsko jeszcze!
Prawda!
Będzie karniaczek na niej.
Pomyłka. Przygotuj.
Pokorną karę ci przygotuję. Oczywiście, pokorna kara będzie.
Poczekam. Posiłku pójdziemy po...
Pływać.
Po... pojeździć po, po górkach. Pomóż!
Albo, albo...
Pójdziemy popływać.
Tak, dokładnie.
Perfekt praca.
O kurczę.
Przeczysz pyszny? Dokładnie.
No.
Przecze pyszny? Potwierdzam, pyszny.
Się zupę tu nalewa.
Cicho bądź! Ja sobie ziemniaczki na...
Miska.
Pyszna, pyszny posiłek.
Będę jadł zupę.
Przeczysz play. Psychopata. <laughs>
Nie, nie psychopata.
Pozytywny person. Pa, pozytywny pan. Pan porwał portki.
A kto uczestniczy w tym challenge'u?
A, pyta, pyta po siadaniu.
Igłem. Ciekawe.
Paulina podzwania. Pojadam posiłek, pojadam posiłek.
Podam.
Potwierdzam posiłek, pyszny. Papa powróciła, przyjdzie po posiłek Paulina. Przeczę pogrywać piłkarzykom.
Zadowolona jestem na maksa, wiecie? O Jezus, już
A wjeżdżałaś później w końcu?
Pouczyłaś, pouczyłaś pojeździć?
Tak, nauczyłam się.
Po patykach, po pagórkach?
Tak, po pagórkach.
Perfekt praca. Pewien pan poprzewra-, poprzewró-, poprzewracał
Aha, czyli Hajko się przewrócił, kręcił nogę
Kogo?
prawą.
prawą i co? I ty go ratowałaś?
A to nie, a to nie tylko?
Pomagałaś mu wstać? Prawda.
Powitam panienkę. Dzień dobry.
Nie?
Potwierdzę?
Pyszny posiłek?
Nie wiem, jeszcze nie jadłam, ale wygląda fajnie.
Po, popróbuj. <laughs> Spotkałam panią pomocniczkę.
Panią Wiktorię.
Potwierdzam. Pytała
Ciebie? Czy ty widziałaś, jak Hajko miał wypadek?
przy, przy, przystojniaka połamanego po pagórkach.
Mu jej powiedziałaś, że tak czy nie?
Przeczyłam, poszłam poszukać.
Znalazłaś Hajko czy nie? Tak i gdzie?
Potwierdzam. Poratowałam pana. Pani pomocniczka pomogła poratować. Pozwałyśmy y, pomoc.
Pogotowie.
Pogotowie. Pomogliśmy panu.
I pojechał?
Pomogliśmy przystojniakowi. Pan pojechał poleczyć prawą.
Czekaj.
Podam, podam potatoes, podam potatoes.
Dziękuję.
A, podam potatoes. Przeczysz piciu?
Tak.
Podasz piciu.
Poproś.
Poproszę piciu.
Proszę.
Pochwalony. Problem.
Duży problem.
Przeczymy, po, przeczymy posiadaniu klucza.
Nie mamy klucza.
Przeczymy posiadaniu pokoju.
Do pokoju, bez pokoju.
Pozostałyśmy bez rzeczy, bez pieniędzy. Poczekamy. Chodzimy, pospacerujemy po, po pensjonacie. Piękna pogoda, prawda? Piękna?
Oczywiście, bardzo pięknie.
Piękna pogoda. Problem, panie Piotr, no problem. Powysadzajmy przejścia. Przejdziemy po pokoju. Pomoc potrzebna, ponieważ
Chcemy pojechać do szpitala.
przeczymy posiadaniu, posiadaniu przejścia po pokój.
No ale muszę zjeść obiadek, wiesz?
Dobrze, dobrze.
Poje, poje pan. Przetłumacz panu problem. Powagę problemu.
Pan nie słucha.
Przetłumacz.
Nie możemy jechać na termy. Nie chcą nas zawieźć. I, a my chcieliśmy się pokąpać.
Nie chcą nas wziąć po...
Pan popro- proponował pokąpać.
Naczynia.
<laughs> Panie
Eee, kucharki.
potrzebują pomocy.
Przy zmywaniu naczyń.
Pokąpać, pokąpać. Piotr, przecze Piotrek.
Pan Bartek.
Je, pojedzie po, po przejście, po pokój. Przyjedzie, powróci. Panny przebiorą się. Pojedziemy popływać. Prawda?
Może.
Prawda?
Miejmy nadzieję.
Probably. Pojadł pan? Pojadł pan posiłek?
Proszę?
Pyszny pokarm?
Bardzo.
Pyszny pokarm?
Kaczy żer.
Pokarm bardzo dobry. Dużo dzieci dzisiaj, pan Wiesio nauczył znowu jeździć.
Prawda?
Tylko im idzie.
Perfekcyjny pomocnik. Pójdę po papier. Papier, papier, papier. Przekaż papier. Pójdę po, po, po przedmiot. Panie prezesie. Poszukać pana prezesa. Przynajmniej podali papier.
Basia, że jest na pewno przesunięty.
Przesuńmy.
Pani Basia do mnie napisała.
Pojedźmy po przejście po pokój. Problem, problem, problem. Przeminęły
Dwie i pół godziny.
przez, przez problem. Pominęło nas, pominęło nas pływanie. Panny pojechały pojeździć po powierzchni poślizgowej, po, po, po płozach.
Poślizgowej.
Zostałam po, porzucona po pensjonacie, pocho- pochorowana, przeziębiona.
Porzucona. Płozy. Pod, pod pokojem.
Pospałam pod pokojem. Powrócił pan pomocnik, przywiózł przejście po pokój. Przebrałyśmy się. Przyszłyśmy pojeść ponownie. Podwieczorny posiłek. Popić podgrzane picie.
Podjeść.
Posmarować, y, posmarować y, pieczywo. Próbujmy pomidora.
Poprosisz? Trochę?
Mmm. Pomrożony. Posmaruję panienka. Uuu.
Posmaruję, panienka. Oj, posmaruję.
Czy ta herbata pewnie smakuje śledziem?
Jest dobra, cicho. O, cukrem posypać? Chce pani?
Przeczę.
O, to chociaż tak na osłodę, proszę.
Powinnam posmarować ponownie?
Ja ci posmaruję. Daj.
Podziękuję. Poszukuję, poszukuję pieprzu. Pieprz? Posiadasz pieprz? Posiadają panie pieprz? Tak, O! Pochwalony. Oliwia! Pa, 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 Frank! Pomocy! Przestań, przestań, przestań! Porozlewała.
Co, takie śmieszne, Palcem pomieszać? No my chcemy nagrać tutaj przede wszystkim to, że ona stara się nie oszukiwać. Nie no, nie oszukuje. Przed chwilą, jak była wyłączona kamera, rozmawiała z panami cały czas na P.
To jest pan
Superbohater.
Pan ponabijał się z panny, że panna powiada po P.
To babcię podrywa.
Poproszę przedmiot po, pos, posługujący posmarowaniu. Pobrudzony.
Ja polizałam.
Polizany.
A bo...
Psychopatki.
A mama, ma... Co ty robisz? Wyrzuć... Oliwia! Daj ten nóż, daj ten nóż.
Pa, nie może wyleźć.
Prosisz po coś?
Ciebie proszę bardzo pięknie.
Po? O.
Po pomidorka.
Przyniosę.
Ja już go nie chcę.
Pan naprzeciwko? Przeciwko pannie? Pięknie! On! Przeciw, przeciw, przeciw. Patrzcie! Patrzcie! Podzi podziwiajcie! Przebrzydłe panny. Proszę! Pomidor! Pomidorka!
Mm.
Siadujemy.
Jak zwykle zostaje, zostałyśmy ostatnie, oprócz kadry.
Pozostałyśmy pół, pół, pół.
Ostatni będą pierwszymi. Godziny.
Posiadujemy po jadalni.
Ostatni, ostatni
Pogięło pannę, pogięło.
Tak?
Panna, panna posmarowała pannę yy,
masłem.
pogie...
Oliwia, ja ciebie też.
Nie.
Pojadłyśmy przez pełną
Godzinę.
popić.
Nawet ponad godzinę.
Potrzebuję ponaklejać.
Jedziemy, Oliwia.
Porozwalałam. Jedziemy. <laughs> Pojedziemy po, po prowiant, po picie. Pan pomocnik p, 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 podwiezie pannę. Potrzebuję ponaklejać plastry, ponieważ porozcinałam, porozcina, porozcinałam palce przez patyki po pagórkach.
Posiadam parę.
Pojedziemy po przetwory przetworzone z, z przetwórni. Pokupujemy, powydajemy pieniądze. P <laughs> o, o, o. Pagórki prędkość, pagórki przez prędkość. Podrzuca panów, pan, panny. Przekręćmy się w, przekręćmy się w
Do Brutala, nie?
On chodził w zupełnie.
prawo.
Do Brutala czy do Groszka chcecie? Brutal większy, to do Brutala może, nie?
Prawda?
Pojedźmy po prawie.
Oj, dzień dobry.
Te dziewczyny to chyba to jakieś
Pokaszluję.
Wchodzimy w zakręt. Co?
Poprosisz?
Poproszę gumę z bulbazaurem.
Pokupywane? Pokupywana?
Tak, pokupowaliśmy wszystko.
Kupiłaś?
Tak, woda.
Picie. <laughs> Picie pokupywane. Ło, pełno picia pokupywane. Pan pomocnik przytupuje. O, po, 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 poklaksonuje. Posiądźmy w pojeździe. Poje, w pojeździe pachnie pełno y, posiłkiem. Proszę Państwa, powróciliśmy z y, przechadzki. Panienko, potrzebuję pomocy. Powiedz proszę, przetłumacz, przetłumaczy panienka?
A więc ta oto pani zrobiła trzy wpadeczki. Więc za trzy wpadeczki musi zrobić trzy kary. Ma trzy kary. I, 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 i zrobimy jedną karę teraz, a potem jutro dwie, tak?
Pokarać. Potwierdzam.
Potwierdzasz?
Potwierdzam.
A więc, uwaga, uwaga. Musisz e, zamówić na pizzę. Oczywiście na P wszystko. Ale no niestety y, chyba mm, będziesz musiała ją odwołać tak szybciutko, wiesz. Zadzwonić drugi raz, nie, jednak pomyłka, bo chciałaś od konkurencji zamówić.
Tak więc, pizza Soul Gastro, Zakopane. E, pozdrawiam pana. Przyjechał tutaj przed chwilą, także będzie się wracał. Chociaż może nie będzie się wracał. E, zobaczmy numer.
Powitajcie.
Halo?
Poproszę pizzę.
Na jaki adres?
Piszczory piętnaście.
Mhm, co będzie?
Piątka. Albo z pepperoni, papryką, pomidorem i pieczarkami.
Sekundka, czy to będzie pizza z salami z dodatkami, tak? Duża czy mała?
Pierwsza.
Pierwsza.
Słucham?
Pierwsza.
Czyli mała, tak?
Prawda.
Dobrze, to będzie tak jeszcze raz. Salami z jakimi dodatkami?
Pepperoni.
Tak, salami potem.
Papryka.
Papryka ostra czy słodka?
Słodka.
Słodka!
Mhm.
Pomidory i pieczarki.
Jakieś sosy do tego?
Pomidorowy.
Mhm. Na podwójnym serze to jest dodatkowo pięć złotych.
Podwójny.
Dobra, to wszystko?
Potwierdzam.
Dobrze, kierowca zadzwoni, jak będzie pod adresem.
Pięknie. Papa.
A teraz za...
A bo już nie ma do mówienia serca.
No daj, cisz to.
To pizza, słucham?
Wie pan co, bo mi się pomieszało trochę. To była pizza Andero czy Soul Gastro?
Są gastro.
Ups. A mogłabym anulować to zamówienie?
Tak można.
O, to super. Dzięki.
Na Piszczory piętnaście, tak?
Tak, tak.
I nie Andero, tylko Andreo.
A, być może. Przepraszam, ja nie z Polski.
Na pewno. Anuluję.
Uczę się. Miłego dnia. Pa, pa.
Nie z Polski!
Tak więc, kochani, mój challenge mówienia wszystkiego na P dobiegł końca. Wczoraj zasnęłam, bo trochę przychorowałam. Już nie nagrałam już nic wieczorem później. Zrobiliśmy jedno wyzwanie, muszę zrobić jeszcze dwa wyzwania, które mi dziewczyny dzisiaj wymyślą, w ciągu dnia je y, zrobimy. I to będzie tyle. Ogólnie podsumowując, mówienie wyrazów na P było momentami strasznie, strasznie trudne. Nie mogłam się z dziewczynami kompletnie dogadać. Bardziej już potem wchodziły kalambury. A czy mogłyście się ze mną dogadać?
Ciężko było. Ciężko było?
Ciężko było, prawda? No, najlepsze momenty były, gdy musiałam porozmawiać z wychowawcami, bo oni nie wiedzieli totalnie, o co chodzi. E, chociaż...
Albo jak zamawiałeś pizzę.
Albo jak zamawiałam pizzę, no pan, pan myślał, że jakaś wariatka jestem. Tym bardziej jak ją potem...
Ja nie z Polski.
<laughs> Ja nie z Polski. Tym bardziej jak ją potem odwołałam. Ale to jeszcze, jeszcze dwa wyzwania przede mną, także czekam, co dziewczyny mi wymyślą. Zobaczmy, co tam się działo. Więc y, Ola wymyśliła mi kolejne wyzwanie, z racji takiej, że y, poszliśmy na skoki. I mówię to w czasie przeszłym, ponieważ nagrywam to po zrobieniu wyzwania, bo nie mieliśmy czasu tego nagrać, ale powiedziała mi to wyzwanie. I je zrobiłam, e, czyli pod wielką krokwią na W kwalifikacjach do konkursu skoków narciarskich e, musiałam przejechać się na sankach. Nie mieliśmy sanek, e, mieliśmy jabłuszko, wzięłam je specjalnie ze sobą i wzdłuż całej drogi, e, gdzie było pełno kibiców, po prostu sobie e, przejechałam, przewracając się kilka razy. W sumie to jabłuszko się przydało potem też, bo miałam gdzie siedzieć na nim, e, nie musiałam stać, mogłam sobie <laughs> usiąść i pozjeżdżać. E, także przyjemne z pożytecznym i wyzwanie zaliczone. E, tak, e, więc skoki trwają najlepsze, a my próbujemy podejść bliżej, ale nie jest to takie łatwe. Tego tu nie ma.
Wstałaś?
Wróciliśmy ze skoków. Polak wygrał, także super. Zostało mi jeszcze jedno wyzwanie. Więc zostało jeszcze jedno wyzwanie, wróciły dziewczyny, musicie coś wymyśleć.
Uwaga, Oliwio, czy jako twoje trzecie i ostatnie wyzwanie chciałabyś podejść do pięciu osób napotkanych na ulicy, nie naszych z kolonii, tylko ogólnie?
To jest tylko nasza kolonia.
I nieprawda, jest mnóstwo ludzi dookoła. E, I przybić z nim piąteczkę?
Nie, zaśpiewać, że jesteś w Wadowicach, modlisz się przed Janem Pawłem.
Nie, ja jestem w Wadowicach, modlę się przed Janem Pawłem. Tu jest jakaś grupa. Wycieczka nie z naszych, nie z naszego kraju, nie z Polski, ale nie wiem, czy do nich podejść, bo mamy tutaj zebranie. Grupy się rozchodzą i idziemy.
Ok, chi non è già entrato, per favore proseguite.
Hello. Have a nice day. Nice to see you. Hello. Have a nice day.
Hej.
Zaliczone?
Zaliczone. Jasne, że tak.
Jest. E, byli z Włoch.
O!
Italiano, Spanish. Dobra, no to tak. Dobiegł koniec tego odcinka mówienia na P, no i kar za to. Było ciekawie.
Było.
Tak, już się z wami chcieliśmy pożegnać. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Pa.